Warto chodzić do psychologa?
Milo przesyła pięć złotych.
Psycholog chodzi do mnie. <laughs> O, nie wiem, nigdy nie byłem. Znaczy kurwa, chyba czy byłem u psychologa. No byłem, byłem jak... jak... No sytuacja była taka... Sytuacja była taka, że kiedyś jak byłem w przedszkolu, to już pomijam, że mnie wyjebali z tego przedszkola, bo się znęcałem psychicznie nad dyrektorką, ale ja nie pamiętam tylko, czy to był psycholog, czy psychiatra. To była taka akcja, że wysłali mnie z tego przedszkola do psychologa albo do psychiatry. Przychodzę. Ja miałem tam ile, nie wiem, sześć lat może, nie? sześć, pięć, sześć lat. No, przychodzę do... <laughs> przychodzę do... Przychodzę do tego psychologa. No. Wchodzę, wchodzę do pomieszczenia, rodzice zostali na zewnątrz. Już nie pamiętam, o czym ona ze mną rozmawia, ale w pewnym momencie dostałem takiego taska. Dostałem takiego taska, dała mi yy, kartkę białego papieru yy, i kredki. I mówi, narysuj swoją rodzinę. Mówię, no to git, nie? Narysowałem siebie. Miałem takiego psa yy, irlandzkiego setera, Benio się nazywał, Benjamin. Yy, go narysowałem. W tamtym okresie też miałem drugiego psa, takiego siwego, Brutus się nazywał. Narysowałem drugiego psa. Nie, nie narysowałem ani mama, ani tata, ani siostra, ani tam babci, dziadków. I ona mi zajebała tą kartkę w połowie, w połowie rysowania. Jak narysowałem siebie i dwa psy. Wzięła moich, wzięła moich rodziców do środka. A tak mówię, czemu mi pani zabiera tę kartkę? Już wystarczy, już wystarczy, nie musisz więcej rysować. I, i, i tam jakaś kurwa turbodrama, tam coś tam kurwa było kręcone, że jakiś wybrakowany z uczuć rodzinnych jestem czy coś. Jakaś, jakaś tam turbo chujnia się wydarzyła. Ja pamiętam, że miałem bekę, ale potem ten... Pamiętam, że chyba mój ojciec stwierdził, że ta, że ta psycholog jest popierdolona. <laughs> Wyszliśmy stamtąd i pojechaliśmy do Maka. A chyba moja matka była wkurwiona o to. On jej chyba powiedział nawet to, że jest popierdolona. <laughs> Nie wiem, nie pamiętam. Ale jeśli tak, to był szefem. O. <laughs> O. A potem mnie z przedszkola i tak wyjebali.